Cześć, witajcie, z tej strony The Camper kropka P L, witam was w kolejnym odcinku Gothic, GotchCraft, jak to woli. Słuchajcie, już widzieliśmy polecenie, co będziemy robić w tym odcinku od ludności w naszej wiosce. <laughs> Na razie mieszkają tutaj tylko dwie osoby. No, można powiedzieć, że na niby dwie osoby, bo przecież tutaj nie mam żadnego moda na postacie, ponieważ to już by było masakryczne zamulanie mojego komputera. No ale co? Każą nam zbudować pie-, piekarnię, no są głodni, no nie dziwię się im, że chyba sam codziennie bym normalnie zbrzydło mi się codziennie mięso i ryby. Chyba każdy by tak miał i chciałby też czasami przegryźć jakąś bułkę z makiem lub, lub chleb z mąką. Ale nie dziwię się moim mieszkańcom. Na piekarni już miejsce wymyśliłem, ona będzie tutaj, tu, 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 tu gdzieś tu. Postarałem, postarałbym się tutaj ją zrobić. Jeżeli chodzi o ten domek, co był w poprzednim odcinku, troszeczkę go tutaj ulepszyłem i w ogóle, co dokładniej postawiłem taki mały płotek dookoła, taki porozwalany, że wiecie o co chodzi. Tutaj takie jakby liany, zarastane, żeby trochę było, no żeby to wyglądało, że po prostu jest stary, że nie jest taki świeży czy coś w tym stylu. Tutaj kwiatki są. No, w środku też już zrobiłem, to wam od razu pokażę. Tutaj to widzieliście, pochodnie, aby tutaj jeszcze postawiłem, bo było trochę ciemno. Do góry jest parę pochodni. Tutaj jeżeli chcecie, to trzeba wejść na blat, żeby popatrzeć. E, mamy tutaj tak, mam piec. Tak sobie właśnie myślałem, słuchajcie. Też mi możecie napisać w komentarzach, co lepsze, bo ja już całkiem nie wiem, uwierzcie mi. Czy... Bo wiem, w kominku by, musi być palący, no bo trochę kominek słabo, żeby się nie palił. Ale czy taki kuchenny, normalny piec, on ma być taki tutaj zgaszony, jak jest teraz? Czy lepiej, żebym postawił taki? No nie wiem, mi on się też podoba, więc postawię tak. Napiszcie mi w komentarzach, jak wy chcecie. Ja mam jest taki trochę podświetlony, do tego też możemy tak porobić trochę. O. No i tutaj mamy kominek, on idzie na dwór, lecz tam się nic nie dymi. Tutaj mamy blat, że możemy pokroić sobie chleb lub mięso, jak to woli. Tutaj szafa grająca, żeby sobie mogli coś puścić. Stoliczek taki nocny z kawałka drewna. Super owca. No i dwa łóżka, bo co prawda tutaj chyba będzie mieszkało małżeństwo. No, piekarnia teraz. Piekarnia. Piekarnia będzie tutaj.
Piekarnią już chyba będą cięcia. No, ale tak ten domek mi się prezentuje. Nie no, podoba mi się. Tutaj idzie ten drugi komin. O, tutaj taki mały. A więc wiecie. A więc co, robimy piekarnię, tylko jeszcze przed zrobieniem piekarni y, troszeczkę byśmy mogli ogarnąć tutaj sobie, bo tutaj to mi się nie podoba w ogóle. O, taki luźny odcinek, niech to będzie po szkole we wtorek. No, coś takiego. To sobie później sam załatam. Ale okej, dobra, czyli budujemy piekarnię. Okej, trochę ladży jeszcze, bo teren mi się odkrywa. To nowa mapa, chwilę po niej tutaj aby pojeździłem dotąd nic więcej. Jest tutaj pięknie, bym powiedział, było naprawdę super. Tutaj najbardziej mi się to podoba, ten strumyk. Mówię, przysięgam wam, że ja go sam tutaj nie zrobiłem. Ja nawet dopiero teraz może lagować się, bo dopiero teraz sobie oglądam te tereny. I już wiem, że tutaj będzie na pewno kamieniołom, no pięknie to wygląda wszystko, w ogóle jest ślicznie. E, też zamek, gdyby był jakiś w przyszłości, też bym chciał mieć go. Ej, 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 ale tutaj jest jakiś taki wybrak tej wody, nie podoba mi się to. I widzicie to? Widzicie to? Widzicie to? Spróbujemy sobie tu jakoś naprawić. O, fajnie. I to tutaj też się trochę rozleje, prawda? Bo trochę sucho to wygląda. No niech to tutaj, kurde, no lej się tu. Dlaczego to się tutaj nie chce lać? Come on. Chyba może to zepsułem. O dobra, niech tak zostanie, żeby to takim fajnym, grubym pasem wody tutaj leciało. Widzicie sami, taki wodospad. Fajnie to wygląda. I tutaj właśnie chciałem mieć tą piekarnię. I tu, tu przy rzeczce. Fajnie będzie. A więc co? Zaczynamy zabudowanie. Um, zrobimy sobie z tego na pewno. Przy piekarni, nie wiem jaki będzie dach, zobaczymy. W sumie jeszcze troszeczkę nieproporcjonalnie to zrobiłem, bo powinny być najpierw farma, później zrobić młyn i później dopiero piekarnię, bo oczywiście farma, później zboże idzie do młynu i mąka i dopiero, ale no są głodni, chcą, no to im robię, prawda? Jak będą chcieli, no żeby pieczywo było z mąki, a nie z mielonych włosów, no to spoko, no to coś tam już pomyślimy. Taki żarcik. Dobra. Humorek, czarny humorek.
Yy, to, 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 to wełna, ta wełna będzie ok. Kamienie, no, przydadzą się. Może akurat nie te same, nie cobblestone, nie, nie, nie. Zabierzemy sobie te kamienne takie cegły, czy jak to nazwać. Jąszone sobie też zabierzemy. A co tam na bogato? Nie wiem, coś jeszcze? No, wydaje mi się, że to wszystko, ale jakieś takie to dziwne, że to wszystko już mi się tak wydaje. Jeszcze bym chciał żwir. Nie będzie w środku. Podłoga z drewna będzie żwirowa. Albo z zielonej wełny, albo o, taki będzie fajny podłoga. Będzie to bardzo pasowało do tego stylu. Oczywiście żartowałem. Eee, nie, nie mogę znaleźć żwiru, a wy już na pewno widzieliście dziesięć razy ten żwir. No really. Bez kitu, no nie mogę go znaleźć. O, tu jest, okej. Żwirek. I muchomorek, okej. No to to, to i mamy praktycznie wszystko. Aha, z czego będzie dach? No i to się zastanowię później, no zacznę już budowanie. Budowanie, budowanie tutaj bym chciał rozpocząć. Już to, o kurde, Minecraftowy dźwięk. Tutaj sobie zrobimy tak. Tak. Czyli tak. I tak. I tak. I tutaj będzie wejście. Takie na cztery aż. <laughs> Tak. Tak. No i tutaj już będzie tak troszeczkę inaczej, bo tutaj w sumie nie, tutaj będzie kamień, mocny kamień. Odtąd się będzie zaczynało, takie coś, takie coś. I tutaj też będzie, on będzie tak fajnie wchodził tutaj. Tak. I rzeka tutaj już taka troszeczkę będzie łyknięta. Takie coś. Takie cośka właśnie. O tym mówiłem. Proszę Państwa. Dobra. Tak. I tutaj może tak. No i dotąd aż, nie? To wiemy. Tutaj robimy chyba płota sobie. Dobra. Spokojnie, to nie będzie tak, że od razu tutaj żwir potrafię. Nie, nie, nie martwię się, uwierzcie mi. Ja to robię tak na własną myśl. Oglądam różne filmiki właśnie na temat tego budowania, no i uczę się, no i cały czas się uczę. Uczycie się razem ze mną. Yy, Okej. Tak.
I taką właśnie podobną piekarnię, co ja robię. Oczywiście nie odgapiam, żeby nie było zaraz hejtów. Ej, nie oglądam go, on go odgapia, ty wszystkie już od kogoś, nie? Nic nie odgapiam, tylko po prostu po prostu się wzoruję na kimś, tam nieważne. I, i sobie staram się też tak fajnie, ładnie budować. Okej, zrobię cięcie, bo już nadchodzi dziesiąta minuta zaraz. Żeby nie było. Zaraz jakiegoś, nie wiem. A nie, no tutaj, tutaj takie coś robię. Takiego czegoś nie musi być. Okej, tutaj ma być po prostu ściana. Ściana, ściana, ściana. Tutaj możemy trochę, trochę to naprawić, bo podregulować, bo brzydko to wygląda, takie płaskie aż mocno. O kurde, wiecie co, zrobimy tak. Ziemia, tutaj robimy tego. Okej, już jestem z powrotem. Chciałem powiedzieć, na tym po prostu teraz będzie żwirek i humorek. W ogóle co ja mam z tym? Fajna bajka była. Tak szczerze, to ja nigdy w życiu jeszcze nie oglądałem. Ha, kamperek kłamczuszek mówi, że fajna bajka. Oj, ale będą hejty, oj, ale będą hejty, słuchajcie. Normalnie w dupsko trzeba dać, bo normalnie kamperek, kamperek tutaj podkłamuje coś moich widzów kochanych. Oczywiście, jeżeli uwierzyliście w moją kosę na odcinku, to to był fake i to taki typowy fake i jeżeli ktoś w to uwierzył, to naprawdę fajnie nawet, no bo chciałem was troszeczkę tutaj ożartować i zobaczyć, jak, jak, jaka będzie reakcja. No dużo osób było, wow, super, daj mi tą kosę, pozdrawiam oczywiście te osoby. No fajnie, fajnie, ale no wiecie, to był fake. <laughs> Żeby później nie było jakichś nieporozumień, że ja tej kosy nie mam i w ogóle. No to był fake i to taki czysty, że aż w szkole się nabierali niektórzy na to, jak widzieli ten filmik, a więc było takie wow, daj mi kosy, daj mi, tu pokażesz mi ją, będziemy sobie ją razem grać. No i tak, tak było. Um, Okej, tutaj takie coś, tutaj takie coś. I co to będzie? Słuchajcie, ja to widzę coś takiego, że tutaj ten plac, tutaj to będzie piekarnia, w środek. Tutaj będzie takie wyjście na dwór, tutaj będzie piekarz ogólnie. I tu w środku będzie taki sklepik, że tu się będzie kupowało, ale nie, nie widzicie na pewno tego, co ja widzę. Słuchajcie, netherrack. Netherrack teraz będzie potrzebny, będzie ognisko, będzie ognisko, będzie. Słuchajcie, schody, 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 schody. Mogą, mogą być z cobblestone'a, dlaczego by nie? Słuchajcie, dlaczego nie bez cobblestone'a? Nie będziemy rasistami, rasistami, o właśnie tak to się mówi.
Dzisiaj byłem smutny, bo dzisiaj jest dzień śledzika, czy jakoś tak. I było głosowanie, kto ma najładniejszy krawat. A ja miałem krawat zielony i pani nawet mi nie powiedziała, że mam ładny krawat na głosowaniu, kto ma najładniejszy. I to jest rasizm. Stwierdziłem, że to jest rasizm i jestem obrażony na cały świat, bo to jest rasizm. Jeżeli też tak uważacie, to dajcie łapkę w górę. Bo to motywuje. No, motywuje. I nikt mi nie mówi, że łapki w górę nie motywują. Ale łapki w dół nie, nie motywują. Pewnie łapki w dół tak odpychają. Nie, to po co? Nikomu się to nie podoba, nie, po co nagrywać? Nikomu się to nie podoba. Czekajcie, bo zepsułem. Zepsułem troszeczkę. Już dziesięć minut trwa odcinek, a jest... Ja tak długo to będę robił jeszcze. Słuchajcie, tutaj ma być ten... Kurde, no straciłem już ten netherrack śmierdzący. Sorry, ale wiecie. Okej. Tak trochę mi przypomina, szczerze mówiąc, i chyba nie tylko mi te, te pestki z owoca granatu, takie fajne. To trochę wygląda. Nie wiem, nie wiem, czy to tylko mi piksele odwalają już do głowy. Słuchajcie, teraz wiecie co potrzebuję? Potrzebuję kraty, bo to będzie taki coś. Bo ja taki, taki projekt widziałem i się na tym projekcie wzoruję, a nie odgapiam. Kurde felek, no musiałem tam zepsuć ten ogień. Musi... Ja! Nie! Kurde, no niemożliwe jest to, po prostu niemożliwe, że ja tak psuję. Aha, okej. I teraz bym chciał tak, teraz te kraty. Kraty tutaj układamy. Kraty tutaj, proszę Państwa, układamy. No nie wiem, czy to tak będzie, ale... Nie, mi to odpowiada. Nie wiem jak wam. O i tutaj właśnie tym chciałem ten schodek. Tak szczerze, to tych schodków tam nigdy nie widziałem w tamtym projekcie, ale... Dlaczego by nie? Po prostu mi się spodobały i tak fajnie podpasowało się. Bardzo się z tego powodu cieszę. Cieszę się, cieszę się. Cieszę się razem, cieszę. Dobra, tutaj zrobimy jeszcze takie bardziej. Bo tutaj będzie oczywiście, nie wiem, takie coś. Yy, tak szczerze, tutaj będzie to, to i to, żeby tutaj fajnie tak się podchodziło i komand w ogóle mega. I tam się podchodzi i się wyjmuje chleba z pieca. Chleba z pieca tam się wyjmuje, słuchajcie, chleba. Okej, dobra, dobra, pięknie jest. Jest piękniusio. Piękny pniusio. Jest piękniusio, piękny pniusio, dobra. Już mi całkiem odwala. Nie wiem, co ja dzisiaj brałem. <laughs> Hehehe. Jedni bogi.
Cicho, cicho, dobra. Tutaj zrobię podłogę sobie tutaj na dworze. Na dworze zrobimy podłogę. W ogóle tak szczerze, to skąd jestem, to jakby ktoś nie wiedział, to z Wielkopolski. W sumie, ale nie wiem, to chyba już mówiłem, że jakimś filmiku, nawet nie wiem. Wielkopolska, a Dolny Śląsk, tak blisko bardzo granicy, ale jestem za Lechem. Come on, jestem za Lechem i no. Chociaż, że nie lubię aż tak bardzo piłki nożnej, jestem za Lechem. A więc, no, tak, tak, tak. Nie dajcie mi suba. Dobra. Kto jest z Wielkopolski, łapka w górę? Kto jest z Polski, łapka w górę? Ho, ho, ale sobie nabiję. Fajnie by było. Tak trzydzieści wyświetleń i trzydzieści łapek w górę. <laughs> A zero w dół. No chyba, że jakiś, nie wiem, kto to ogląda. PewDiePie. PewDiePie. On tak fajnie mówi, że tak. My name is PewDiePie. My name is PewDiePie! Czy jakoś tak on to robi. Ale nie rozmawiamy o PewDiePie'u, tylko o kamperze. Kamper, kampi, kampi, kampi na owce. Kamper, kampi, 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 kampi na owce. Podpalają. Ho, ho. Uhu, uhu, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Nie no dobra, owco, nie umieraj. Chodź do stawu, chodź do stawu, tam jest staw. O, upieczone mięso, zarąbiście. Sorki, owca. Dobra, mamy tutaj takie coś, przydałby się, nie wiem, jakiś stół do ciasta. Taki będzie stół do ciasta. Nie ma innego, nie ma prawa być innego stołu do ciasta. I takie coś będzie. I to jest stół do ciasta. Przydałoby się jakiś płot, płot, płot albo mur, nie wiem, płot lepszy będzie chyba, bardziej, nie wiem, duszowy, duszę będzie miał ten płot. To będzie ładny płotek, taki płotek. O, ale ładnie, no normalnie ładnie nie mogło być. Słuchajcie, ten, ten odcinek będzie najdłuższy, a więc lepiej go sobie przewijajcie, uwierzcie mi. Albo wiecie co, nie, zrobimy cięcie, bo ja miałem troszeczkę z cięciem robić i pokażę ten taki szkielet tego domku, czy nie wiem, na czym skończymy, zobaczymy. Albo, no dobra. Cześć, okej, już jestem. Słuchajcie, co do piekarni, to jestem z niej tak troszeczkę mniej zadowolony, ponieważ skusiłem się tro- trochę na inny dach. Znaczy nie, jestem zadowolony, lecz mniej oczywiście z domków. Domek, moim zdaniem, jak na pierwszy dom, to mi wyszedł bardzo ładnie. Z piekarni jestem nieco mniej. Dlaczego? Ponieważ na przykład troszeczkę mi ten dach przypomina rogi. Moim zdaniem jest on na, m, bardziej m, troszeczkę za dużo wysunięty, lecz to nie sprawia aż takich dużych problemów. No, oczywiście pierwszy raz stosowałem dachówkę cegłową, bo chciałem, żeby się troszeczkę odróżniała ta piekarnia od innych budowli. Z tyłu mamy też dach nad tym naszym pokojem do pracy, do robienia tutaj różnych takich pierdół typu ciasto. Jeszcze tam mam parę detali w środku. Teraz może szkło sobie wsadzimy, ponieważ nie chciałem wszystkiego robić bez was. Chciałem tutaj z wami troszeczkę pogadać. No, Nie wiem, czy ile to czasu robiłem, około dwadzieścia minut, a więc troszeczkę to zajęło, może pół godziny nawet, ale coś około dwudziestu minut to robiłem, a więc wydaje mi się, że dobrze, że zrobiłem cięcie, a nie... Tutaj zrobiłem takie okienka, w których nie, nie zrobię szyb i bardzo dobrze, to są takie wywietrzniki, jakby to nazwać, takie po prostu cosie. No z tyłu tutaj nie ma żadnych okien, o, ale klatki, przepraszam. Przepraszam was bardzo za te klateczki. Ale sobie już przelecimy do środka. No tutaj zrobię takie wyżenie. No i mam takie coś w środku. No wygląda to tak troszeczkę słabo, ale niech to tak już będzie. Jeszcze chciałbym ten płotek, płotek oczu. Tutaj porobić takie, nie wiem, takie podtrzymywajki, podtrzymywajki. Nie wiem, czy dobrze to mówię. Jakieś filary, o, żeby to trzymało, żeby ten dach, takie różne pierdoły. Rozumiecie, roz, rozumiecie, o, przepraszam bardzo za moje słownictwo. Czyli rozumiecie, rozumiecie wszystko, prawda, prawda. Kurde, kurde, ja chcę tamto. Ja chcę schody. Dawaj mi schody, dobra. Schody będą tu. W ten sposób tu będą schody. I chciałem jeszcze teraz ten... Ten, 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 ten. Nie pamiętam, gdzie jest ten. A gdzieś tutaj, o dobra, mam żwir i te pochodnie bym chciał jeszcze. Pochodnie to wa- ważna rzecz. Tutaj mamy takie okna, fajne do góry trochę. O, tak niech będzie, tak. Tak, tak. No i tutaj też możemy jedną na stole chociaż rownąć. No i tak to niech będzie. Tutaj może być takie coś, na przykład jak to jakoś mi się widziało, nie wiem dlaczego. Po prostu mi się tak podobało. No i robimy żwir, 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 żwir. Nie wiem, tak nie we wszystkich miejscach oczywiście. Te miejsca, które są najbardziej używane, czyli przed ladą, tutaj wejście do, do tego, tutaj też wchodzą pracownicy. Tutaj już niekoniecznie. No i też po całym tym nie łażą, tylko przy ladzie i najwyżej tutaj przy piecu. Też takie rozszerzone, bo łażą. Tutaj też w tych rogach nie musi być gravelu, gravelu, gravela. Tylko tutaj, no wejście to oczywiście, że jest wychodzone już. Jeszcze mam jeden plan tutaj do piekarni. Przepraszam was bardzo za te mocne dźwięki.
Kurde, no nadal to jest głośno. Czekaj, gracze, bloki, no bingo. Okej, będzie o wiele lepiej. I tutaj troszeczkę niech to będzie poszczępione. O. Takie coś. Jedną rzecz tutaj bym chciał zrobić obok tej piekarni. Czyli zaraz wam pokażę. Dobrze. Przepraszam, że w tym odcinku są większe klatki, najwyżej nie wiem, coś bardziej wymagające. I tutaj tak. Tutaj. I czy to będzie piekarnia, w której tylko się ten kupuje? No nie, no tutaj też bym zrobił jakieś dwa stoliczki chociaż. To mi się podobało. To jest... Aha, to jest crafting, ale nie, to będzie fajne na stolik. To mi się bardzo będzie podobać. Tutaj. Nie wiem, tutaj może jeszcze. I z czegoś jakieś, nie wiem, siedzenia. Uznajmy, że z tego. Tylko on tutaj jest. Jakieś siedzonka. No, właśnie. O tym mówiłem. Tak, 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 tak. Wiecie, że można tutaj się też najeść. Jak najbardziej. No i tutaj już niekoniecznie mamy tą ścieżkę. Więc dobra. Przepraszam za te klatki, ale no masakra, jakbym wam powiedział, no. Nie wiem, w poprzednim odcinku chyba było lepiej. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Lecz no niestety. Tak, tak, tak. Jeszcze tutaj mamy kawałek. Tak, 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 tak. No, no. I tak by się to prezentowało. Coś mi net tutaj nie współpracuje coś ze mną. Aha, no. I tak by to wyglądało. Jeszcze bym chciał coś tutaj. Ten niech tutaj będą, wiem, te piece. Niech będą też piece, no dlaczego nie mają być piecy takich, co nie wiem, do jakichś ciastek choćby wypieków. Oczywiście nie wszystkie się palą, ale niech ich tutaj trochę, trochę niech ich tutaj będzie.
Nie, to nie, to nie. To ja wolał to, bym wam powiedział. Tak, i tutaj poustawiałem sobie palące się też piece, no. Dlaczego ma nie być takich piec? Tylko ustawiamy sobie takie coś. No i takie coś, fajne by to było. Jeszcze bym chciał skrzynki właśnie, tego tak szukałem cały czas, cały czas tego szukałem. Skrzynka jedna, skrzynka druga i to jest skrzynia jedna. No wiecie, że jak coś sięgnąć, o tutaj akurat fajne miejsce jest, okej. Sięgnąć jakieś bułeczki czy coś w tym stylu. Tutaj też mogą być skrzynka, taka o tu. Też się bardzo przyda. W ogóle tutaj bym przydały mi się jakieś narzędzia. Temu komuś tutaj będzie pracował. To mu jakieś narzędzia by się stawiło, no. To gdzie jest obraz? Dobra, teraz mi się tutaj nie chce szukać. Okej. No jak to jeszcze nie zabrałem obrazu? Obraz. Przepraszam bardzo. Okej. I tutaj bym... O, fajnie. I jeszcze noże, noże oby były. Nie ma, nie ma, nie ma. Są miecze, chociaż też mogły być. Noże chcę. Proszę pana, ja chcę noże. No dobra, ale ja chcę noże. A nie wiem, czy są noże. Są na pewno. O, dobra, fajnie. Fajnie, fajnie. Są noże. Nie wiem, tutaj jeszcze jakiegoś młota mogę wczepać. O, tutaj młotek. No, to będzie spoko. Tutaj by bardzo mnie intrygowało dwa obrazy. O, te właśnie. Niebieski bym poprosił. O, dobra, pięknie. Nie wiem, jakiś dyplom gdzieś tutaj widziałem, taki był fajny. Taki inny trochę. Chociaż jak jeszcze raz mi się tamten pojawi, to go wezmę. O, to widziałem. To by było takie tablica ogłoszeń, a tutaj bym chciał tamten taki dyplom.